Cześć, z tej strony Weronika z Wino-Grono Art. Jeżeli jesteście fanami zimy, no to z całą pewnością ta propozycja może być dla Was. Przedstawię dzisiaj, jak namalować zimowy krajobraz w nieco przesyconych barwach. Zapraszam. Pierwszym etapem będzie namalowanie tła. Do tego użyjemy jasnego odcienia niebieskiego koloru, czyli kobaltu, ciemnego odcienia niebieskiego, czyli ultramaryny, ciemnej czerwieni, w tym przypadku to jest purpura, oraz biel. Tworzę dzięki temu jasny, neutralny fiolet. W przypadku tego obrazu nie robię szkicu wcześniej ołówkiem. Jeżeli chcecie, to jak najbardziej możecie go zrobić. Od razu rozmalowuję duże partie. Do wcześniej stworzonego koloru dodaję odrobinę bieli, dzięki czemu uzyskuję jaśniejszy odcień, którym również wmalowuję się w niebo. Uzyskuję dzięki temu takie delikatne przetarcia, wyglądające jak chmury. Szerokim pędzlem wcześniej stworzony różowy kolor nakładam również na dół mojego obrazu. Powstanie mi tutaj szeroka, płynąca środkiem rzeka. Następnie sięgam po czystą paletkę, nakładam na nią biel oraz dwa odcienie niebieskiego, czyli kobalt ultramaryny oraz odrobinę czerni. Z czernią musicie uważać, ona bardzo łatwo przyciemni nam nasze kolory, a więc należy jej nakładać naprawdę niewielkie ilości. Rozmalowujemy cały dół naszego obrazu z lewej i z prawej strony, czyli tworzymy miejsce, gdzie będzie leżał śnieg. Oczywiście moglibyście zrobić przy użyciu bieli oraz czerni neutralną szarość. Ja natomiast, tak jak powiedziałam we wstępie, będę preferowała nieco przejaskrawione, zmienione kolory, dzięki czemu właśnie ten kolor turkusowy, który powstał, fajnie będzie mi się komponował z wcześniej nałożonym różem. Krok po kroku całą technikę, którą teraz pokazuję, możecie również zastosować do na przykład swoich ulubionych zdjęć z zimowych wakacji. Możecie śmiało rozszkicować takie pejzaże w oparciu właśnie o te etapy, czyli namalowanie podmalówki i dopiero później namalowanie kolejnych warstw. Tworzę teraz jaśniejszy odcień, który pozwoli mi nanieść na wcześniej położony kolor jaśniejsze fragmenty. Będzie to przypominało duże obszary śniegu. Teraz zostawiam nasz obraz do wyschnięcia. Następnie namalujemy na nim duże partie drzew.
Kiedy nasza podmalówka już jest sucha, sięgamy po czystą paletkę. Nakładamy ponownie dwa odcienie niebieskiego, czerń, ciemniejszą czerwień oraz biel. Mieszam do uzyskania ciemnego, złamanego fioletu. Oczywiście moglibyście posługiwać się gotowym fioletem z tubki, ale dzięki temu, że te kolory są faktycznie przez nas znalezione, są one dużo bardziej szlachetne. Mam nadzieję też, że będziecie się po prostu dobrze bawić w mieszaniu kolorów. Rozmalowujemy teraz tło, czyli miejsce, gdzie pojawią nam się góry w oddali oraz miejsce, gdzie później będziemy wmalowywać drzewa. Zależy mi na tym, żeby linia horyzontu była dosyć miękka, czyli gdzieniegdzie wjeżdżam też tymi kolorami na moją rozmalowaną rzekę. Wierzchem pędzelka rozmalowuję na pierwszym planie ciemniejsze obszary, które będą choinami. Tak jak widzicie, nie musicie do tego celu używać drobniutkich, malutkich pędzelków. Można to zrobić na prostym efekcie, czyli wykorzystujemy bok naszego płaskiego pędzla. Bardzo śmiałymi pociągnięciami rozmalowuję też podmalówkę pod moje drzewa z lewej i z prawej strony obrazu. Nie dbam póki co o konkretne kształty, dopiero na tej podmalówce będę później nanosiła kolejne warstwy. Gdzieniegdzie rozmalowuję również malutkie choinki, tak żeby mój pejzaż miał taki prawdziwy zimowy charakter. Wracam do obszaru gór i domalowuję wyższe wierzchołki. Następnie przy pomocy drobniejszego pędzla, bieli oraz czerwieni tworzę bardzo jasny róż, którym wmalowuję się w moją rzekę. Maluję teraz efekt odbicia światła od wody. Miejscami różem wmalowuję się również w inne obszary, tak żeby pokazać, że koryto rzeki jest bardzo nieregularne. Następnie odkładamy nasz obraz na chwilę do wyschnięcia. Dzięki temu nasze kolory nie będą się mieszać, a będziemy mogli wyraziście nakładać kolejne warstwy. Wcześniej przygotowanym różem rozmalowuję również niebo. Bardzo małe ilości farby nakładam miejscami tam, gdzie wierzchołki drzew. Przykrywam również góry oraz rozmalowuję się na górną partię nieba. Następnie dodaję odrobinę żółtego koloru. Uzyskuję dzięki temu ciepły odcień. Oczywiście tym samym odcieniem opracowuję również partiami rzekę, żeby te kolory, które pojawiają mi się na górze, mogły również odbijać się na dole. Tak, żeby całość była spójna. Nieco bardziej pomarańczowym odcieniem opracowuję również niebo. Następnie sięgam po zupełnie suchy pędzel, którym bardzo delikatnie rozmalowuję wcześniej nałożone partie barw.
Uzyskuję tym samym efekt mgły oraz delikatnych chmur w oddali. Wracam do mojej paletki, którą malowałam śnieg. Tym razem sięgam po średniej wielkości pędzel i dorabiam odcień bardzo ciemnego błękitu. Wymalowuję wierzchołki drzew w oddali. Następnie na paletce, bazując na wcześniej zrobionych kolorach, nieco je rozjaśniam za pomocą bieli. Dzięki temu będę mogła nałożyć kolejne warstwy na moje drzewa. W tym przypadku wybieram opcję malowania od najciemniejszego do najjaśniejszego. Na wcześniejszych, ciemniejszych obszarach wmalowuję się bardzo swobodnie jaśniejszymi plamami. Dzięki temu namalowane drzewa mają bardzo fajną ekspozycję. Maluję to szerokim pędzlem bardzo odważnie. Miejscami dodaję jeszcze więcej bieli i wmalowuję się w pierwszy plan. Staram się uzyskać taki efekt, jakby na moich drzewach zalegały duże ilości śniegu. Gdzieniegdzie rozmalowuję się również stworzonym kolorem w obszar śniegu, który leży na płasko, dzięki czemu uzyskam taki efekt mult śniegu. Na tym etapie odkładam obraz do schnięcia. Kiedy warstwy są już zupełnie suche, wracam do namalowania ostatnich, najjaśniejszych partii. Do tego posłuży mi piękny, jasny kolor błękitu, który stworzę z bieli oraz odrobineczki ultramaryny. Wmalowuję się ponownie w moje choinki. Gdybym chciała uzyskać ten efekt na mokrym jeszcze podłożu, wszystko zaczęłoby się rozmazywać. Ciężko byłoby mi uzyskać tak wyraziste, jasne plamy jak teraz. Jasnym kolorem rozmalowuję również śnieg. Następnie przy pomocy czystego, dosyć małego pędzelka wracam do paletki, którą tworzyłam odcienie na niebo oraz rzekę. Tym razem tworzę bardzo jasny odcień różu, którym wmaluję ostatnie partie błysków na rzece. Do tego posłuży mi biel z dodatkiem odrobiny czerwieni, czyli wermilionu. Zaczynam od nieba, delikatnie wzmacniam niektóre partie, a następnie przenoszę się na bliki na rzece. Nasz różowo-błękitny pejzaż zimowy jest skończony. Mam nadzieję, że dobrze bawiliście się malując go. Do zobaczenia przy kolejnym obrazie.